To jestem ja na charytatywnym turnieju halowym w Łowiczu. W zeszłym roku zajęliśmy trzecie miejsce, wygrywając dwa mecze i przegrywając raz. W tym roku nasi rywale bardzo się wzmocnili, ściągając do siebie takich zawodników jak Rybus, Jaszczak, Szczęsny, Janota i wielu innych wspaniałych zawodników. Przed nami trzy mecze i żaden z nich nie będzie łatwy. Ale zacznijmy od początku.
Widzowie drodzy kochani, drugi rok z rzędu Gwiazdy na Gwiazdkę, turniej, w którym w zeszłym roku brałem udział. Zajęliśmy trzecie miejsce, ale przede wszystkim zdobyliśmy ponad 260 tysięcy złotych na cel charytatywny. W tym roku po raz kolejny zbieramy na cel charytatywny, dobrze się bawimy na hali, ludzie powoli zaczynają przychodzić. Mamy tutaj wiele koszulek, które będzie można wylicytować. Ja tutaj przyjechałem przede wszystkim dobrze się bawić i pomóc w szczytnym celu, a wy oglądajcie widzowie do końca, bo coś dla was będzie w tym odcinku. Pozdro.
I tuż przed pierwszym meczem poszedłem najpierw na ściankę do wywiadów, a później do widzów, którzy licznie przyszli na ten event.
Mamy tutaj
Zrobiłem kilka fotek, podpisałem kilka rzeczy i nawet udało mi się dostać prezent.
A tu czemu mają ten foliki?
No bo to są Golden Barrery.
Uuu, mamy Golden Ballera Kobiego Mainu i mamy Cristiano Ronaldo. Dostałem karty, dostałem misia. Widzowie, naprawdę, dziękuję wam za wszystko, że... No bo wiecie, ja sobie nagrywam, gram w piłkę, gram w jakąś FIFA i tak dalej, FIFA Mobile, ale przyjechanie na takie eventy uświadamia mi, że was jest naprawdę dużo i że lubicie to, co robię. Dziękuję, że ze mną jesteście i obiecuję, że będę robić dla was jeszcze więcej, jeszcze lepszych rzeczy.
I nadszedł czas na nasz pierwszy mecz.
Gramy pierwszy mecz kontra Strong Team. A trzeba przyznać, że Strong Team trochę waży. To są same potężne chłopy. 25 minut trwa mecz, więc na pewno będzie intensywnie, dużo zmian i próbujemy wygrać. Dawajcie!
I rozpoczęliśmy od razu od strzału Kuby Rzeźniczaka, jednak obok bramki. Chwilę później mogliśmy zdobyć bramkę Stapina, jednak udało wywalczyć się tylko rzut rożny. Chwilę później kolejny strzał i kolejna interwencja bramkarza. Staraliśmy się nacierać i wywierać presję na rywalu, jednak bramkarz w tym dniu był naprawdę świetny. A kilka razy mając dogodną sytuację nie trafiliśmy w światło bramki. Ale żeby nie było, nasi rywale również mieli swoje okazje, ale Wokoszyk fajnie tutaj bronił. Później był nieco lepszy okres gry naszych rywali i najpierw oddali oni niebezpieczny strzał w poprzeczkę, później próbowali nas lekko skontrować, jednak wsadziłem tam nogę i byłem faulowany, przez co mieliśmy piłkę. A w następnej sytuacji dostałem piłkę po prawej stronie hali i próbowałem oddać strzał taki kąśliwy po ziemi, jednak po raz kolejny górą bramkarz. W następnej akcji Radzio dał do prawej strony, tam lekka podcinka, Radzio z woleja nie wyszło, ale zostałem jeszcze przy Radku, bo tutaj dostał <laughs> najpierw siatę od Rybusa, a później siatę jeszcze od jednego z zawodników. No i mamy to. Po raz kolejny w turnieju dzieje się coś śmiesznego.
I to chyba lekko poddenerwowało Radzia, bo w następnej sytuacji zagrał piłkę do lewej strony do Cacha, Cachu mu odegrał, ten podał do Kubańczyka, a Kubańczyk strzałem po ziemi pokonuje bramkarza i mamy pierwszą bramkę w tym turnieju. I tym samym my zezłościliśmy naszych rywali, którzy najpierw strzałem lewą nogą obili poprzeczkę, a później próba dobitki wylądowała na wokoszyku. I był rzut rożny i niestety ten rzut rożny przyczynił się do tego, że straciliśmy bramkę. Janota zdobywcą tego trafienia i mamy 1-1. No i nie ma co ukrywać, byliśmy bardzo blisko wyjścia na prowadzenie. Tutaj jedna obrona bramkarza, druga obrona bramkarza i nietrafienie praktycznie na pustą bramkę. No a później kolejna groźna sytuacja, w której Cachu strzelił, a bramkarz wybronił. Próba dobitki, kolejna obrona, jeszcze jedna dobitka i kolejna interwencja. Następnie strata Cacha w środku pola, Rzeźniczak przejmuje piłkę, podaje do prawej strony do mnie, ja oddaję strzał i piłka trafia w słupek. Było blisko. Chwilę później to właśnie nasi rywale wyprowadzają atak groźnie tutaj Janota, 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 strzał i mamy bramkę. Przegrywamy 2-1. I kolejny strzał, tym razem Liber nawinął jednego z naszych obrońców i strzelił bramkę. Koniec meczu.
Pierwszy mecz przegrany 2-1. Okazje były, ale nie wykorzystaliśmy, przeciwnicy wykorzystali 3-1, przepraszam, 3-1. No i co, no wygrał lepszy, a my się bawimy dalej.
Chwila przerwy i kolejne spotkanie.
Drugi mecz, tym razem z drużyną, która wcześniej wygrała 7 chyba do 0, więc będzie łatwo.
Tak, tak jest mindset.
3 punkty!
Tak jest mindset.
Ale łatwiejszego meczu nie mogło być. My wchodzimy, robimy różnicę.
Ładnie, tak jak Manchester United.
Tak, tak, tak. Tak.
Jednak nie zaczęło się to dla nas dobrze, ponieważ Qesek próbował oddać strzał, przez co poszła kontra i z tej kontry Jaszczak nawinął sobie naszego obrońcę i zdobył bramkę.
Mistrz świata Soka!
Przegrywamy.
Grał też w Kings League'u i zdobywca nagrody Puskasa. Dobry.
A u nas to Haczyk przyjął piłkę i próbował oddać strzał, niestety nad bramką. Jaszczak później z drużyny przeciwnej również próbował oddać strzał, piłka odbiła się ode mnie, był rożny. Później wygrałem głowę z koszykarzem, więc brawo dla mnie. Dostałem piłkę pod nogę, wypuściłem tutaj Haczyka i byliśmy w sytuacji 3 na 1, niestety nie strzeliliśmy, prawie straciliśmy za to gola, ale na szczęście wciąż tylko i wyłącznie 1-0. Tutaj kolejna nasza strata, podanie do lewej strony, skręcenie zawodników i podanie do pustej. Przegrywamy już 2-0. Niestety tutaj jeszcze przy próbie podania była siatka. Mieliśmy również swoje sytuacje, jak na przykład ta, w której mogliśmy strzelać, jednak był tutaj faul i sędzia dał karnego, do którego podszedł oczywiście Radzio Majewski i nie rozproszył go nawet jeden z zawodników, który pokazywał taniec brzucha z tyłu. Cachu traci piłkę, Jaszczak wychodzi sam na sam z Wokoszykiem, kładzie go na ziemię, czeka aż kolega podbiegnie, daje mu do pustej. No i 3-1. Niestety, no nie układa się to wszystko dobrze. Wokoszyk tutaj bez szans, ale próbowaliśmy to napędzić. Dostałem piłkę, założyłem siatkę jednemu z zawodników do Flesza, podanie Fleszu, wystawia piłkę do Radzia i Radzio zdobywa kolejne trafienie w tym spotkaniu. Łapiemy kontakt, jest 3-2 Bardzo fajne podanie Flesza do właśnie Radzia. I tutaj bramkarz był bez szans. Ale no niestety kolejna akcja i kolejne trafienie naszych rywali, którzy byli w tym meczu swoją drogą bardzo, bardzo skuteczni. Jak o skuteczności mowa, to spójrzcie to, jak Żurom na przykład strzelił sobie z dużego palca. Możemy zobaczyć to jeszcze raz prosto, no idealnie, po prostu strzelił idealnie. Ja sobie zszedłem z boiska, bo było już ciężko, robiliśmy szybkie zmiany. I póki co, no muszę przyznać, że nie jest łatwo. Myślałem, że będzie lepiej, ale póki co bez szans. Na szczęście na posterunku był wciąż Radzio Majewski. Jednak kolejna strata w naszym wykonaniu, Qesek traci piłkę, zawodnicy drużyny przeciwnej wychodzą 2 na 1, mamy strzał po długim, tuż obok ręki Wokoszyka i później jeszcze raz Jaszczak, tym razem la zabawa tak zwana, tutaj proszę piękna rabonka, piłka w siatce i koniec meczu, przegrywamy.
Zdecydowanie lepsi, moim zdaniem faworyci, ale kurde, czego zabrakło? Wszystkiego. Właśnie tego zabrakło. Przed nami jeszcze jeden mecz, który gramy od razu po tym, czyli tak naprawdę nie schodzimy z boiska, gramy kolejny, no i przydałoby się wygrać chociaż raz.
I wtedy jeszcze nikt z nas nie miał pojęcia, jak dobrze pójdzie nam to spotkanie i spokojnie tak będziemy przegrywać, ale to, co zrobimy w tym meczu, to po prostu piękno piłki nożnej. Całość rozpoczęliśmy jak żeby inaczej od bramki, z tym, że straconej. Na szczęście miły pan strzał, ja go tutaj przepycham i próbuję wyprowadzić kontratak. Jednak tutaj nie zrozumiałem się z Kubą Rzeźniczakiem i podałem źle. Nasi przeciwnicy po raz kolejny w polu karnym i Marcin Robak zdobywa bramkę. Po raz kolejny jestem przy piłce, próba wyprowadzenia tutaj ataku, skręcam sobie raz w prawo, raz w lewo jednego z zawodników, próbuję podać i mam tutaj walkę z Robakiem, jednak tracę tą piłkę i wybijam ją na aut. Oni zaczynają się troszeczkę bawić w obronie, co troszeczkę mnie rozzłościło, zaatakowałem troszeczkę bardziej, strzeliłem bramkę piętką,
Też bezpiecznie oddaje. Ulfik szuka tutaj troszeczkę więcej emocji. Rozgrywają sobie od tyłu, no i to się kończy bramką. Powalczył do samego końca Wegorz, mamy 2-1. Zapewnie, zapewnie.
ale dało nam to bramkę kontaktową i jest 2-1.
Zapewnie się poczuli szacunek dla Węgorza, że pobiegał, że powalczył. Ulfik tutaj sobie porozgrywa.
A po naszej bramce szybko, no niestety straciliśmy kolejną. Piłka uderza w słupek, dobitka, tym razem bezbłędna. Piłka w sieci, następnie po raz kolejny mogli strzelić nasi przeciwnicy, jednak tutaj dwa razy dobrze wyblokowałem i piłka dla nas. Ale nie na długo, bo w kolejnej sytuacji tracimy kolejną bramkę. Fleszu miał okazję strzałem z głowy, jednak prosto w ręce Ulfika, a nasi rywale byli w tym momencie okrutni i dołożyli kolejne trafienie, a jakby tego było mało, dołożyli oni jeszcze jedno trafienie. Na ten moment przegrywaliśmy już naprawdę wysoko i wszyscy spuściliśmy głowy. Wiedzieliśmy, że ten mecz będzie trudny. Wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo. Jednak no nikt z nas nie spodziewał się, że Będzie tak to wyglądało. 13 minuta i wciąż przegrywamy 1-6, a tutaj Cachu dokłada nogę po podaniu Flesza i mamy już 6-2. Czas uciekał, dobre dośrodkowanie i Rzeźniczak tutaj fenomenalnie się złożył, uderzył z woleja. I tym razem Ulfik bez szans. Przejmujemy piłkę i jeszcze raz Rzeźnik pakuje ją do sieci. Wcześniej przepchał jednego z rywali i zrobił to bezbłędnie. Następnie Cachu próbował swoich sił, ale tutaj dobrą obroną popisał się bramkarz naszych rywali. Następnie ja przejąłem piłkę, zagrałem do tyłu, możemy wyprowadzić szybko kontratak. Radzio do prawej strony i Flash ładuje piłkę do sieci. Mamy już 5-6 i zostało 5,5 minuty. Piłka trafiła do mnie, skręciłem sobie robaka do środka, poprawiłem piłkę, strzał z daleka po ziemi i mamy 6-6. Fajnie tutaj to wyglądało, fajnie. Widziałem po prostu, że mam dużo miejsca i mogę to zrobić, więc uderzyłem po ziemi. No i na szczęście to się opłaciło, a chwilę później dołożyłem kolejne trafienie i wyszliśmy na prowadzenie. Mamy 22 minutę i dośrodkowanie Radzia.
Rzeźniczaka sprawił, że drużyna wróciła?
Ja tutaj złożyłem się do przewrotki.
Totalnie, totalnie.
Ludzie nie wiedzieli, co się dzieje, ale spokojnie, mamy jeszcze dobitkę. Fleszu nie strzelił, bramkarz wypluł piłkę prosto pod moje nogi i założyłem mu siatkę.
Ja za nie mówiłem. Ja od tej próby przewrotki za nie mówiłem, ale oni naprawdę byli na kolanach, odklepywali już.
Idealnie posłał piłkę do mnie na przewrotkę. Tutaj mamy jeszcze powtórkę tego, jak to wyglądało. I Radzio tutaj, o, fenomenalnie. Spróbowałem się złożyć, złożyłem. Na szczęście Meduza nie dał tam głowy, bo byłoby nieciekawie. Szkoda, że Ulfik to wybronił, ale wiadomo, jak to jest. Kolejna sytuacja i podaję do lewej strony, podanie do Flesza, Fleszu do Radzia i ten kontratak zakończył się dla nas kolejną bramką. Trzeba przyznać, mieliśmy tutaj naprawdę mało czasu, ale spójrzcie, co się dzieje. Kolejny odbiór, wystawienie i tym razem bramka Keska. Następna sytuacja, ja mam piłkę, podanie do prawej strony, tutaj podanie do lewej. Qesek miał dobrą setkę, jednak piłka z drugiego metra nad bramką. Powalczyłem jeszcze z Marcinem Robakiem, ten mnie próbował przepchać, zostawiłem piłkę, założyłem mu siatkę piętą, próbowałem go przejść, Radzio Majewski doszedł do piłki i ona wylądowała pod nogami Keska, który strzelił do pustej bramki i wygraliśmy to spotkanie 11-6, pomimo tego, że przegrywaliśmy 6-2.
Ale powrót! Szkoda, że przewrotka.
Ale dał! Ale dał! Ale dał! Kurwa, widzicie to!
Fajny mecz, chyba 3 bramki, 2 asysty. Szkoda, że przewrotka nie wyszła. Dwa mecze przegrane, jeden wygrany, ale w jakim stylu? Taki powrót!
Po tym wszystkim udzieliłem jeszcze wywiadu dla kanału sportowego, ale to, co najważniejsze, to to, że udało nam się uzbierać w tym roku ponad 267 tysięcy złotych na Marcelinkę, więc super! Brawo dla wszystkich, którzy byli, licytowali, oglądali, dołożyli do tego cegiełkę. No i co tu dużo mówić, gwiazda na gwiazdkę, super event. Oczywiście po całym evencie spędziłem jeszcze czas z widzami. A i napiszcie w komentarzu autograf, a wyślę do 10 moich widzów moje zdjęcie z autografem.